No cześć wszystkim. Dzisiaj małe terrarium i dziesiątka. I tutaj dziesiątka pójdzie do likwidacji jeszcze w tym roku najprawdopodobniej, albo na początku przyszłego. Zobaczę, jak będę z czasem stał i jak to będzie do ogarnięcia na spokojnie, ale ten zbiornik mi jest do niczego na chwilę obecną niepotrzebny. Część roślin pójdzie do innych zbiorników akwariowych, część roślin pójdzie do terrarium, do tego małego, bo tam się mchy dobrze czują. No tutaj trochę popracujemy, trochę porobimy i zobaczymy, jak to będzie dalej działało. Jeżeli chodzi o małe terrarium, no to nadal jest puste, nie ma tu żadnego zwierzaka. Trzymamy je na w razie W. No jest to typowe roślinne terrarium, więc mam do niego sentyment, mógłbym je zlikwidować, ale na razie stoi. Nie będę go likwidował. Zobaczymy, czy coś się nie urodzi w międzyczasie, czy coś nie wydarzy się ciekawego. Grudzień, styczeń, grudzień i kwar- pierwszy kwartał nowego roku zawsze jest ciekawym czasem, kiedy ludzie no, niestety pozbywają się zwierzaków, no ale to tak bywa. Wtedy można znaleźć bardzo fajne okazje. Zobaczymy, może coś uda się przygarnąć, może nie. Na chwilę obecną mieszka tu ekipa sprzątająca, która wyjątkowo dobrze się czuje, więc tylko się cieszyć mogę z tego powodu. A plany na ten zbiorniczek były różne. Na razie został w takim miejscu, w jakim jest. Nie udało się tutaj niczego zorganizować w miarę sensownego, żeby nie robić sobie oraz zwierzakom kłopotów. No ale tak jak mówię, no zobaczymy, czy coś tymczasowo tu nie wyląduje i później do innego zbiornika. No ale czas pokaże. Na chwilę obecną bardzo fajnie rozwija się ten zbiornik. <laughs> Rośliny z tego zbiornika rosną w wielu miejscach mieszkania, co naprawdę mnie cieszy. Nic tylko ciąć, ciąć, jeszcze raz ciąć. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.